O co chodzi z tym, że nagle streamerzy Polacy po angielsku napierdalają sloty jak Evron ostatnio na Kiku lub Honi teraz? E, a no tak, no tak, to już miałem to poruszyć temat, to mogę poruszyć w sumie teraz. Tak, Evron e, zaczął streamować Stake'a, czyli kasynko na, e, na, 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 na Kiku. Jakaś współpraca, także Mergani był pierwszy, no teraz, teraz Evron wleciał nagranie. O, widzę, że gra cały czas, dziewięćset widzów. E, tak samo jak Mergani na Malcie, streamuje po angielsku. Czat na jego kanale też jest wtedy po angielsku, English only. No i sobie napierdalają. O co z tym chodzi? No generalnie chodzi o to, żeby po prostu jakby, no bo w Polsce nie możesz reklamować kasyna, więc po pierwsze no musisz to robić za granicą, czyli właśnie przykładowo na Malcie. Eee, no przy czym mógłbyś powiedzieć, że nawet jak to robisz na Malcie, to i tak to robisz, wiesz, jako ty, Polak, zgarniasz z tego pieniądze od Polaków i tak dalej. Więc robisz tak, że streamujesz po angielsku dla anglojęzycznych odbiorców i cały zarobek z tego odprowadzasz podatki nie w Polsce, tylko też odprowadzasz podatki za granicą, więc jest to działalność w pełni zagraniczna, bo odprowadzasz podatki za granicą, robisz to po angielsku, nie w Polsce, więc polski urząd jakkolwiek nie ma co do gadania, bo to w ogóle nie jest jakby ich sprawa, no nie? Robisz to, jesteś, jesteś Polakiem, no to jedyne jaki masz z tym związek, a robisz to po angielsku, dla anglojęzycznych odbiorców ee, i odprowadzasz podatek za granicą. Jesteś dobrze doinformowany, trochę podejrzany. Eee, no jestem, nawet dostałem ofertę promowania kasyna ee, od innego kasyna, także no jestem, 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 no. Jestem doinformowany. Dostałem, no kilka dni temu dostałem ofertę promowania innego kasyna. Eee, zostało mi zaoferowane dwadzieścia tysięcy dolarów miesięcznie. Eee, także tak to, tak to wygląda. Ile, ile Evron czy Mergani dostają e, u siebie, to od większego kasyna, to sobie tylko możesz się wyobrażać, więc e, no tak to wygląda. Dlatego streamerzy się wyjeżdżają sobie na Maltę i, i to robią. Fakt faktem dziwi mnie tylko, bo w całej tej sytuacji zauważyłem, że o, widzę, że D M G usunął swój wpis, bo D M G zhejtował Evrona, że jest hipokrytą. A nie, nie usunął. Tak, buduję parę lat publikę na Fortnite, gdzie większość oglądających nie ma piętnastu lat. Podejmuję współpracę z nielegalnym w Polsce kasynem internetowym, streamuję dla małoletnich. Jestem Evron, król hipokryzji. Jebany śmieć. I widzę, że jest wytłumaczenie trzy godziny temu. Dużo osób nie zrozumiało mojego po-, postu na temat Awarda. Gdyby nie prawo w Polsce, mógłbym streamować kasyno całkowicie za darmo, bo ja to lubię. O czym wszyscy, którzy odwiedzają mój kanał, wiedzą. Różnica jest taka, że ja nie odpowiadam, jak to nie szkodzi, a potem przyjmuję deala. Nie starczyło mi znaku, że decyzja Evron to łas, łasy chuj na monety elo. Kurwa, mam mieszane odczucie, no bo jakby D M G się o tym wypowiada, który no jest fanem kasyna, przez lata promował skrzynki w C S i tak dalej.
Więc jakby czy to jest...
Giwenowski wpłacił pięć złotych, a kasynko dało więcej niż dawał upuszczony kluczyk?
Jakby no rozumiem, że Evron jest hipokrytą, no jest, no nie, ale...
Zagwozdka.
Tak, oczywiście, że tak. Oczywiście, że Evron jest królem hipokryzji, ale czy ktokolwiek, kto reklamuje, wiesz, skrzynki C S owe i tak dalej, jakby może się wypowiadać o tym? No dobra, Frapson, to się dogadają po prostu tak z firmą. Jeśli muszą mieszkać sto osiemdziesiąt sześć dni plus na Malcie, żeby tam odprowadzać podatki, to się dogadują w taki sposób z firmą, żeby nie wysłała im płatności teraz, tylko wyślą im kasę za pół roku. That's it. Jaki problem? Za pół roku nie będzie kasyna? Oj, Stake jest mocnym kasynem, więc będzie. Zobacz na missus Honey. O kurwa, missus Honey napierdala sloty na Twitchu. Jakieś, ale ona to chyba tak o. Bety za dwa złote, ta na pewno tak oso napierdala. Ja myślę, że ona nawet nie ma współpracy pewnie. Only English playing some games. Berlina? Nie, pani Miodek, ja zjem ostatnio ten, bo ja, wiecie, że oglądam stream na TikToku nieraz, no nie? Patrzę sobie. E, pani Miodek miała się streama na TikToku, to wbiłem do niej akurat. E, ona się przeprowadziła do Tajla-, Tajlandii? Tak, taj-, do Tajlandii. I no w miarę na stałe. Mówiła, że następnym razem w Polsce będzie w czerwcu dopiero. Także ona po prostu w Tajlandii siedzi. No i tam se gra. dwadzieścia k to sama wypłata, czy musiałbyś też tego doładować na grę? Nie, no słuchaj, można się umówić z kasynem, że nie grasz za swoje pieniądze na przykład. Tylko grasz za fejkowe albo coś. Wszystko można dogadać. Ale nie przyjmę tej oferty z kasyna jak coś. No nie, jakby ktoś się zastanawiał, to tą ofertę z kasyna, co dostałem, dwadzieścia k dolarów na miesiąc, to nie, nie, nie przyjmę jej. Eee, a nie sądzisz, że to trochę na do dupy stałem widzą takie streamowanie? No właśnie, właśnie to jest, to jest to. Eee, czy na plucie? No zależy, w jaki sposób to robisz, no. Bo jest idea taka trochę, że jak streamujesz po angielsku na Kicku, e, dla anglojęzycznych widzów, to też e, łapiesz nowych widzów legitnie, bo e, jak sobie wejdziesz na, e, na kategorię Slots and Casino na Kicku, e, to wiesz, jak jesteś Merganim, masz tam po trzy cztery koła widzów, to jesteś top trzy na przykład streamerem w tym momencie, no nie? W tym momencie jakby odpalił Mergani. To wiesz, jak ktoś się interesuje tematem Slots and Casino, to, a ty streamujesz po angielsku, to on do ciebie wejdzie i ty łapiesz nowych widzów, no nie? I sobie możesz legitnie zebrać nowych widzów anglojęzycznych, którzy będą dokonywali wpłat z twojego kodu na przykład, czy tam z twojego linka. Eee, i, i nie będziesz swoich widzów polskich do tego namawiał, no nie? Mergani ma dwanaście k na Kicku. W tym momencie Mergani ma cztery tysiące sto widzów na Kicku, a Evron dziewięćset. I Mergani robi normalnego streama z gier małżeńskich. Pierwsze dni tak, jak był duży hype, miał po te dziesięć koła widzów nawet, ale teraz już nie. Teraz robi sobie zwykłego streama, ogląda gry małżeńskie od czterech godzin stream i ma cztery tysiące sto widzów. Także nie, nie ma tak dużo widzów. Na dobrą sprawę też nie powinien się wypowiadać o Wordzie. Nie, no to ja mogę jedynie powiedzieć, że jest e, hipokrytą, ale nie będę go obrażał, bo promowałem skrzynki C S-owe, e, na które tak samo można wpłacać pieniądze jak na kasyno, więc Nie będę go wyzywał, no nie? Za, za to, że kurwa akurat robi reklamę kasyna na, na Kiku, no nie? Jakbym dostał ofertę od Kika plus Stake'a, czyli od tej samej firmy, to też bym poleciał na Maltę pewnie. Więc yy, no, no nie mogę, bo sam bym to zrobił, no nie? A nie mam zamiaru teraz go zwyzywać, kurwa, a potem ten, a potem yy, no ten. Ale ty masz dorosłą publikę? No tak, no to mogę potwierdzić, o, tak wiesz, powiedzieć, że no tak, jest fakt faktem to, że Evron ma publikę dużo młodszą, skupioną wokół G T A pięć, więc w jego przypadku przejście na kasyno jest jeszcze bardziej niemoralne niż na przykład byłoby w moim przypadku. Jestem pewny, że mam wiele starszej publiki od Evrona. To prawda. Skoro miał być oferta od Kick plus Stake, to czemu byś ją wziął, a nie od tego kasynka z teraz? No bo nawet jeśli to kasynko teraz mi oferuje, oferuje dwadzieścia koła dolarów na miesiąc, to jest kasyno, człowieku. Zagraniczna firma, pojedziesz kurwa, zrobisz miesiąc współpracy, dadzą ci dwadzieścia koła dolarów, ale powiedzą, że nie robisz wpłat na przykład, bo coś nie wyjdzie, <clears throat> nie robisz wpłat z kodu i powiedzą, żebyś wypierdalał. No i lipa w chuj w takiej sytuacji, bo tak, zapewne wynająłeś jakieś mieszkanie na Malcie, ee, wpierdoliłeś się już P R-owo na to, że reklamujesz kasyno, więc ee, masz też mniejszy potencjał od, yy, yy, na pewne współprace reklamowe, bo po prostu jesteś zniszczony, że reklamowałeś kasyno. No masz lipę w chuj. A jak masz taką dużą markę jak Stake, no to wtedy wiesz, no to wtedy już bardziej na to przychylnie patrzysz. Nawet jeśli nie oferowaliby największych pieniędzy. No ale taką współpracę jak na razie, no i z Kikiem plus Stake'iem to ma, jak widać, jak widać Mergani i Evron. Ciekawe, czy będą kolejni. Tego co mi wiadomo jak na razie to chyba nie, ale, ale rozmowy trwają.
Mobi podkreślenie fiu fiu wpłacił.